Witajcie moi kochani. Bardzo się cieszę, że cały czas jesteśmy razem, że sobie dalej wędrujemy. Każdy z nas napotyka po drodze różne przygody, różnych rzeczy się uczy, różne ma doświadczenia. Z coraz większą świadomością podchodzimy do tego, co spotykamy. Mam nadzieję, że z coraz większą otwartością, że z dużą cierpliwością dla siebie i z ogromną miłością. Dzisiaj jesteśmy w miejscu bardzo pięknym. Natura maluje cudowne pejzaże. Jest wokół mnie bardzo dużo kolorowych pól, pełnych chyba pszenicy. <laughs> Jest bardzo żółto wokół, zielono i przestrzennie. Jest też dużo wiatru i mam nadzieję, że nie będzie nam to przeszkadzać w tej naszej wspólnej rozmowie. Wyjęłam oczywiście karty wśród tych darów przyrody. Po tych moich kartach wędrują mrówki, chrząszcze. Niemniej jednak w tej symbiozie z naturą zaczniemy sobie czytanie nasze. Moja karta dzisiaj to karta wymagająca. Karta takiej mocy, którą musimy się wykazać w momentach trudnych. Musimy wykazać się zaufaniem do losu najbardziej wtedy, kiedy jest nam źle, kiedy jest nam trudno, kiedy od losu przychodzi sprawdzam, na ile te wszystkie nauki, na ile te wszystkie nasze postanowienia są prawdziwe i się realizują. Bo najtrudniej jest zachować wiarę i ufność w los wtedy, kiedy coś się nam nie układa, kiedy mamy jakieś niepowodzenia, kiedy nam jest źle. Wtedy możemy szybko przełączyć tryb na roszczenia, na jakieś pretensje, na jakąś rozpacz, wygrażanie losowi. No i właśnie to jest to sprawdzam, na ile jesteśmy już dojrzali.
Właśnie siedzę tutaj w tej przyrodzie i tak się zastanawiam nad tym, że spotykaliśmy się już tak właściwie od początku tego rytmu takiego pięknego w przyrodzie, od tego zakwitania, od wiosny, od wzrastania. I teraz jest lato, pełnia lata, jest dojrzałość. I w nas też powinna już w jakiś sposób być odczuwalna ta dojrzałość. Powinniśmy być przygotowani na to, że możemy dostać od losu takie sprawdzam. Takie coś, co nie do końca pójdzie po naszej myśli. Takie coś, co musimy teraz umieć zaakceptować z przestrzenią, o której mówiliśmy, z otwartością, z którą patrzymy na świat i z nadzieją i ukierunkowaniem na cel. Bo już myślę, że wiemy, zaglądając w siebie wielokrotnie, w te nasze uczucia, marzenia, w pasje, które w nas siedzą, już mniej więcej rozpoznaliśmy ten teren. Wiemy, czego byśmy chcieli. Nie traćmy tego celu z oczu. Nawet jeżeli jest burza, są jakieś bardzo ciemne chmury, jest trudno, to przypominajmy sobie te wszystkie nasze chwile słoneczne. Przypominajmy sobie to, czego naprawdę pragniemy i chcemy. I musimy wyjąć z nas tą całą siłę i moc i teraz właśnie pokazać, że ją mamy. Że to nie są tylko puste słowa, które budujemy tutaj wspólnie. Że to nie są puste rozmowy, tylko one rzeczywiście coś znaczą. Że one coś w nas zmieniają. I że naprawdę jesteśmy silniejsi. I że potrafimy stawić czoła. I że mamy zaufanie do losu. Bo wiemy, że postawił na naszej drodze przeszkodę po to, żeby sprawdzić, czy umiemy ją pokonać, czy możemy iść dalej.
Na tej karcie jest kobieta taka spętana jakimiś ograniczeniami, jakimiś drutami <laughs> kolczastymi, ale ona ma otwarte oko. Nie porzuca celu, ona go widzi cały czas. Pomimo tych trudności, które ją w tej chwili przytrzymują w miejscu. Ona wie, mając otwarte serce, ona wie, że ta nadzieja, którą ma w tym sercu, jest teraz właśnie potrzebna. Teraz musi z niej skorzystać. To zaufanie, które ma do losu, teraz jej jest najbardziej potrzebne. To jest jej siła. To jest jej siła, która daje jej przeczekać tą trudną chwilę, tą trudną sytuację. I ta wiara, że będzie lepiej, ta wiara, że uda jej się to pokonać, powoduje, że faktycznie ona staje się silniejsza i niezłomna. I żaden wiatr, który teraz <laughs> właśnie bardzo zaczął wiać, nie jest w stanie jej złamać. Jak budować taką niezłomność w sobie, taką siłę i moc, uczą nas następne karty, które wyjęłam. Karty Margaret Petersen i Johna Bauera. Wyjęłam je parami i w zasadzie one bardzo kontrastowy sposób, taki dopełniający się pokazują, jak to mamy robić. Margaret Petersen to te duże karty, dwa pióra, czyli żywioł powietrza i sześć ogni, płomieni, czyli karta sześciu buław. To dwa różne żywioły. Żywioł powietrza, żywioł ognia. Żywioł mentalności, myślenia, zastanawiania się. Żywioł umysłu. I drugi żywioł, żywioł działania. Wspierająco znaczeniowo też są karty Johna Bauera. Cztery kielichy, które tutaj bym połączyła razem z dwoma piórami i królowa pentakli z tym działaniem, z tym ogniem, które tutaj mam w karcie sześciu płomieni.
Może zacznę od karty dwóch piór. To jest karta myślenia, to jest karta zastanawiania się, to jest karta wybierania, czyli takiego układania w myślach, planowania tego, co mamy zrobić, jakiegoś następnego kroku. Dywagacje, które oczywiście są bardzo potrzebne. To jest takie zaglądanie w siebie, żeby móc coś zrobić i móc zadziałać. Najpierw musimy to dobrze zaplanować, obmyśleć, w sobie poukładać. I tutaj pod spodem mamy kartę czterech kielichów. To jest właśnie taka zastanawiająca się, patrząca w siebie jakaś królewna, która bardzo dużo myśli, ale powoduje to w jakiś sposób jej takie odgrodzenie się od świata. Ona nie zauważa tego, co jest na zewnątrz, bo ona jest bardzo wpatrzona w siebie. Ona zgłębia to, co ma w sobie. Ona wchodzi w sam środek swoich problemów, ale jednocześnie nie zauważa, że wokół jest piękny świat. Traci coś w ten sposób. O tym mówi karta czterech kielichów. O niezauważaniu czegoś. Więc żeby czegoś nie przegapić, musimy zachować równowagę pomiędzy tym, co jest w nas, a tym, co jest na zewnątrz. Karta sześciu płomieni pokazuje taki nasz sam środek mocy, mocy działania. Pokazuje sukces, pokazuje spełnienie. A w tej talii Petersen pokazała to w niesamowity sposób, w takiej totalnej radości. Tutaj jakaś para tańczy ze szczęścia, z radości, że coś się udało. To jest właśnie umiejętność zauważenia nawet drobnych rzeczy, drobnych sukcesów, które nieraz budują nam coś większego. Ale taka właśnie totalność w przeżywaniu wszystkiego, zauważanie nie tylko tego, co mamy w środku, ale tego, co budujemy też na zewnątrz, tego, co mamy wokół. Pokazuje nam to karta bardzo pięknie, karta Bauera. Mówię tutaj o karcie Królowej Pentakli.
która siedzi po środku tej karty, objawiona tu jako taka piękna księżniczka, królewna, taka efemeryczna, bije od niej światło, jest taka delikatna, a wokół niej zgromadzone są trole, olbrzymie trole, ale one patrzą na nią z taką miłością, z taką czułością. One są gotowe dać jej wszystko, żeby ją uszczęśliwić. I ona musi to zauważyć. Ona musi wiedzieć, ona jest odwrócona do nich tyłem, ona jest trochę smutna. Może ona tego do końca nie wie właśnie, że wokół niej jest piękny świat, czuły i kochany, który chce jej oddać serce. Tylko ona musi to zauważyć. Więc chodzi właśnie o to, żeby w tym wszystkim mieć takie oko na to, co wewnątrz i na to, co na zewnątrz. Bycia uważnym na to, co jest w nas i bycia uważnym na to, co niesie świat. Bycia po prostu totalnym, totalnym we wszystkim. Bo uważność to jest właśnie przeżywanie takie tu i teraz. Takie umiejętne docenianie każdej chwili. Wsłuchiwanie się w siebie, wsłuchiwanie się w świat. Nie patrzenie na rzeczy powierzchownie, w sposób taki egzaltowany, tylko w taki prawdziwy, zauważanie tego w samej istocie. Sięganie po tą prawdziwość, po tą tajemnicę, która nie jest widoczna od razu. Ona jest zazwyczaj schowana, gdzieś w korzeniach, tkwiąca głęboko. Trzeba odkryć ten skarb, to sedno, tą tajemnicę. A taki cud odkrywania to właśnie jest spełnienie, to jest ta radość, którą ma na tej karcie ta przepiękna para. Trzeba mieć oczywiście odwagę, trzeba mieć otwartość i taką chłonność na to, żeby móc to zgłębiać. Im bardziej zresztą w coś głęboko się wgłębiamy, tym sami głębsi się stajemy. A poza tym, jeżeli poznajemy jakąś tajemnicę, to nie stajemy się tylko bogaci o tą konkretną wiedzę, czy o tą tajemnicę, ale o całą tą wytrwałość, z jaką zdobywaliśmy ten skarb.
Więc sięgajmy do korzeni. Bądźmy totalni w tym, co robimy. Wchodźmy we wszystko na 100% tu i teraz. Z ciekawością, z radością, z odwagą i determinacją. Żyjmy na maksa po prostu. Bądźmy twórczy. Bądźmy otwarci. W ten sposób zbudujemy w sobie taką radość życia, radość istnienia i zharmonizujemy to wszystko i poukładamy. Bo zobaczcie, <clears throat> mamy tutaj wszystkie cztery żywioły. Mamy żywioł powietrza, czyli tej lekkości i przestrzeni, umysłu, myślenia. Mamy żywioł ognia, żywioł działania, żywioł aktywności, tworzenia, sprawczości. Mamy żywioł kielichowy, żywioł wody, uczuć. I mamy żywioł denarów, czyli materii, bardzo czegoś konkretnego, żywioł ziemi. Musimy zachować równowagę pomiędzy tymi wszystkimi siłami, energiami natury. Tą równowagę w sobie, żeby mieć jednocześnie tą lekkość, lekkość myślenia, tą przestrzeń w myśleniu. Móc coś zaplanować w pozytywny sposób. Zawsze w pozytywny sposób patrząc na wszystko. Bo to, co rodzi nam się w głowie, przekłada nam się na to, co mamy na zewnątrz. To, co mamy w środku, w sobie, jest lustrzanym odbiciem tego, co jest na zewnątrz. Pamiętajmy o tym. Budujmy sukces. Budujmy go w sposób aktywny, prężny, z radością życia, z całą tą energią, taką przepiękną energią słońca, ognia, żywiołów bardzo kreatywnych. Pamiętajmy przy tym o tych naszych emocjach, uczuciach, które towarzyszą codziennemu przeżywaniu, tym naszym małym nawet sukcesom. Cieszmy się ze wszystkiego, co spotykamy na naszej drodze. Nie zamartwiajmy się. Nie skupiajmy się na tym, czego jeszcze nie mamy, czego jeszcze nie zdążyliśmy osiągnąć. Skupiajmy te nasze emocje na tym, co już dostaliśmy od losu, co już sami wypracowaliśmy. Cieszmy się, radujmy się.
Królowa denarów natomiast, ta królowa ziemi, która jest pełna bogactwa, niech umie się tym cieszyć, co właśnie ma. Niech zauważy, że wokół ma tyle czujących serc, tyle pomocnych dłoni, tylu ludzi, którzy bardzo chętnie dopomogą. Zauważajmy świat wokół. Cieszmy się tym, co mamy teraz. Żyjmy totalnie, żyjmy pełnią życia. Odczuwajmy na co dzień wszystkie zapachy, wszystkie smaki. Słyszmy wszystko i starajmy się zobaczyć jak najwięcej. Wykorzystujmy maksymalnie wszystkie swoje zmysły, wszystkie swoje nadzmysły, żeby żyć pełnią życia, żeby ją odczuwać na co dzień. To jest tak, jak idziemy w jakiś upalny dzień, zaraz po deszczu. Na pewno znacie to uczucie. To właśnie moc wielorakich zapachów, które docierają do nas, tą świeżość. Jest tak przenikliwa, jest tak pełna, jest totalna właśnie. W tej jednej małej chwilce macie odczuwanie bardzo wyraźne całego świata. To jest taka radość, jak pierwszy łyk kawy rano. On jest najbardziej smakowity. On zawiera w sobie całą esencję tej kawy i całą waszą radość, którą czujecie, jak się możecie tej kawy napić. Starajcie się po prostu żyć totalnie, żyć maksymalnie, ciesząc się wszystkim, co was spotyka. Z wielką nadzieją zawsze, nawet jeżeli przechodzimy przez trudniejszy czas. Nawet wtedy, kiedy mamy smutno, też umiejmy w ten smutek się zagłębić i być w nim totalni. Wejść w niego po prostu, rozpłakać się, pozwólmy sobie na łzy. To też jest moc przeżywania czegoś na maksa.
Umiejmy po prostu żyć. Umiejmy się nim cieszyć. Zwłaszcza, że przed nami jest sukces. Karty nam pokazały, że będziemy mieć to, czego chcemy, że osiągniemy to. W poprzednich czytaniach pojawiały nam się przecież przepiękne karty. Była gwiazda już tyle razy. Teraz mamy następną kartę, bardzo, bardzo ważną, kartę sześciu buław, kartę zwycięstwa, kartę zwycięzcy. Więc nie obawiajmy się. Zdobędziemy to, czego pragniemy. Zdobędziemy to na pewno. I to będzie coś namacalnego, bo o tym mówi karta Królowej Denarów. To jest karta spełnienia, spełnienia w materii. Karta pozyskania tego, czego chcemy. Zmaterializowania tych naszych pragnień, tych naszych marzeń. Ale róbmy to konsekwentnie, z odwagą, nie bójmy się i nie łammy się, jak spotykamy jakieś przeszkody. Pokonujmy je po prostu. Pokonujmy je, mając nadzieję i mając taką siłę życia totalnego, taką radość na co dzień, taką moc. Moc sprawczą, moc działania, przetwarzania tego, co wymyśliliśmy, tego, co wymarzyliśmy sobie, w coś bardzo konkretnego, w coś namacalnego. Coś, co będzie wartością, piękną, nową wartością dla nas i dla całego świata. Czego Wam z całego serca życzę, nam tego życzę. I do zobaczenia na następnym przystanku.